To dzisiaj będzie na poważnie. O Ignacym z Loyoli rozmawiamy sobie dzisiaj trochę. Ignacy z Loyoli jest znany z tego, że mówił o rozeznawaniu i o rozeznawaniu wiele osób już pewnie słyszało, ale co to jest, to tak naprawdę nie do końca wiadomo. Rozeznawanie duchowe to jest, uwaga, taki proces, który ma mnie prowadzić do podjęcia jakiejś decyzji. I rozeznawanie duchowe polega na tym, że ja się pytam siebie i tego, co jest wokół mnie, jaka jest wola Boża na tą sytuację. To jest rozeznawanie duchowe. I trzeba pamiętać o tym, że rozeznawanie duchowe to nie jest proces czysto intelektualny, czy jakoś tak mocno nakierowany na to, co intelektualne. Rozeznawanie duchowe to jest proces duchowy, to znaczy ja biorę pod uwagę to, że wokół mnie jestem ja i są też duchy, jest świat duchowy. I muszę wziąć pod uwagę i jedno, i drugie, i mój intelekt, i mnie, i duchy. Więc Ignacy Loyola, który mówił o rozeznawaniu duchowym, który uczył ludzi, jak to robić, to pierwszą zasadą, jaką w ogóle wprowadzał, żeby kogoś nauczyć tego, to mówił tak: musisz wiedzieć, że są trzy rodzaje myśli. Trzy. Pierwsza myśl to jest taka, która pochodzi od ciebie. To jest twoja myśl. Drugi rodzaj myśli to są myśli, które są w twojej głowie, ale one pochodzą od Pana Boga. To są inspiracje Ducha Świętego. Jest trzeci rodzaj myśli, to są myśli od szarego. On przychodzi, żeby coś ci pomieszać, zasiać. I rozeznawanie duchowe to jest proces duchowy, który polega na tym, żeby wybrać tę myśl, która pochodzi od Pana Boga i za nią pójść. Więc zanim ktoś w ogóle przystąpi do rozeznawania, to trzeba sobie zadać pytanie takie, czy ja chcę robić tak, jak Pan Bóg chce ode mnie? Czy ja chcę po prostu robić po swojemu, tak? Jak mam w sobie taką predyspozycję na to, że chcę zrobić tak, jak Pan Bóg chce, to wtedy mogę się dopiero zabrać do rozeznawania duchowego. I jak się zabieram do rozeznawania duchowego, no to jest proces teraz taki subtelny, żeby odróżnić moją myśl od myśli od Boga, od Ducha Świętego, od tej myśli, która przychodzi od szarego, bo one brzmią tak samo. Wszystkie brzmią tak, jakby to były moje myśli. Natomiast źródła są inne. Brzmią tak, jakby to były moje myśli, dlatego że no, gdyby, nie wiem, Pan Bóg mówił do mnie po chińsku, to bym nie zrozumiał, bo nie znam chińskiego. Jakby mówił Bóg do mnie w jakichś językach aniołów i tak dalej, to też bym nie zrozumiał, bo tego nie znam. Dlatego Bóg i w ogóle cały świat duchowy brzmi takim jakby moim głosem. I teraz jak rozeznawać, co pochodzi od Boga, co ode mnie, co od złego? Najlepiej to poznawać po efekcie. Czyli ja się przyglądam, widzę, że mam tu jakąś taką inspirację i ona mnie pociągnęła do czegoś dobrego, czyli takie inspiracje ciągną mnie w dobrą stronę. Takie widzę po efekcie, że jednak z tego coś złego wyszło. No i to trzeba się obserwować. Rozeznawanie to nie jest nic prostego, trzeba taką pracę robić. Natomiast Ignacy daje taką wskazówkę. On mówi o czymś takim, że człowiek zazwyczaj jest pod wpływem jakiegoś ducha.
Albo ducha Bożego, albo ducha złego. I teraz, jak jestem pod wpływem tego ducha, to on mnie prowadzi przez jakiś czas dłużej. Jednego albo drugiego. I teraz tak, jak jestem pod wpływem ducha dobrego, to ten duch, jego słowa wchodzą we mnie jak kropla wpadająca w gąbkę. Czyli tak płynnie. Kropla wpada w gąbkę, psiu, nie słychać tego. Jak jestem pod wpływem ducha dobrego. Jak jestem pod wpływem ducha złego, to jego myśli wpadają we mnie jak kropla spadająca na kamień, na skałę. Czyli jest rozprysk, jest jakiś głos, jakiś gwar. Po tym można poznać, która myśl jest od którego. Ale wcześniej muszę zadać sobie pytanie, od którego, pod wpływem jakiego ducha ja jestem? Czy jestem bardziej pod wpływem ducha dobrego, czyli przechodzę od rzeczy lepszych do jeszcze lepszych i mam w głowie cały czas, żeby być coraz lepszym, coraz bliżej Boga i tak dalej. Czy jestem pod wpływem szarego, że odpuszczę sobie, a to mogę zgrzeszyć i jestem coraz gorzej, coraz gorzej, coraz gorzej, nie? W którym stanie jestem? Pod wpływem ducha złego czy ducha dobrego? I teraz jak ten duch mnie prowadzi, to zawsze ten duch, pod wpływem którego ja jestem, to jego słowa będą wpadały we mnie delikatnie. Natomiast przeciwnego ducha słowa gwałtownie. Jak jestem pod wpływem ducha dobrego, to i mam taką nadzieję, że dobrze będę coś robił, zrobię coś dobrego, dobrego dla innych, to te inspiracje od Ducha Świętego zrób to, będą wpływały tak łagodnie we mnie. Natomiast szary przyjdzie, a odpuść sobie. Przecież inni tego nie robią, inni się męczą, ciebie za to tylko krytykują i tak dalej, nie? Wprowadza gwar. To jest od ducha złego. Natomiast sytuacja się komplikuje, jeśli jestem w innej roli, jestem pod wpływem ducha złego. Przechodzę od grzechu ciężkiego do grzechu ciężkiego, od jednego grzechu do drugiego, to zasada jest ta sama, że jestem pod wpływem ducha złego i teraz jego słowa wpadają we mnie jak kropla wpadająca w gąbkę. Czyli szary mówi, o, odpuść sobie, jeden grzech więcej. No tak, w sumie nie jest tak źle, gorsi są ode mnie, nie? A Duch Święty co robi wtedy? Jak kropla spadająca na skałę, wyrzuty sumienia. Nie wolno ci tak robić. Masz się ogarnąć. Robisz krzywdę innym osobom. Czyli upada tutaj pierwszy mit, że Duch Boży zawsze działa łagodnie, a szary zawsze działa gwałtownie. Nie. Nie? Tak się często mówi w środowiskach odnowy, często, że czuję taki pokój od Pana Boga. Często tak jest, znaczy zawsze tak jest. Jak jesteś pod wpływem Ducha Dobrego, jak zawsze jesteś pod wpływem Ducha Dobrego, to tak masz. Ale jak jesteś pod wpływem Ducha Złego, to on będzie delikatnie do ciebie wchodził, a Duch Święty będzie cię łupał wyrzutami sumienia. I może być tak, że zazwyczaj jestem pod wpływem Ducha Dobrego i wtedy mam ten pokój, ale jest na przykład jakiś moment w życiu, kiedy to się zmieni i nagle jestem pod wpływem Ducha Złego. Będę czuł wtedy, że jest jakoś inaczej, że coś tu się pokręciło, że coś nie gra, nie? Albo są takie sprawy w moim życiu, jakieś kwestie, na przykład, nie wiem, mam wszystkie kwestie ułożone, ale kwestie seksualności, no to pod wpływem Ducha Złego jestem. I tutaj Duch Zły będzie mówił tak, że to wpada we mnie tak łagodnie, a dobry będzie Wyrzuty sumienia dawał. I proces rozeznawania duchowego to jest proces pytania się, co Duch Święty, Bóg mi proponuje. Ja podejmuję wtedy decyzję zgodnie z tym, co On mówi. Jak podjąć decyzję w takich ważnych sprawach, nie wiem, na przykład powołania, coś zmienić w swoim życiu. To jest filmik na dole o 3 sposobach na podejmowanie decyzji według Ignacego Loyoli. To można, jak ktoś jest zainteresowany, to może to zobaczyć. Bo rozeznawanie to jest, ja pytam, Panie Boże, co mam zrobić? No i On mi odpowiada w jakiś sposób, znam ten język rozeznawania duchowego i potem podejmuję decyzję, czyli to wcielam w życie, bo to jest jedno z drugim złączone. To jest rozeznawanie indywidualne, jest też rozeznawanie wspólnotowe, że Duch Boży może jakąś taką grupę osób zapraszać, żeby coś zrobić. I na przykład Ignacy Loyola, zanim założył zakon, no to było tam, oni byli takimi osobami nawróconymi, które były bardzo sprawne apostolsko, ale rozrzucone po całej Europie. Oni wszyscy przeszli przez te ćwiczenia duchowe, które Ignacy Loyola wymyślił i żyli tym podobnym sposobem myślenia, ale każdy gdzie indziej. W pewnym momencie oni się skrzyknęli, zeszli pod Rzym i mówili: panowie, musimy teraz się zastanowić, czy Duch Boży chce od nas tego, żebyśmy żyli każdy osobno i teraz jak my umrzemy, no to ta myśl umrze, czy mamy stworzyć wspólną jakąś wspólnotę. I oni 40 dni tylko się modlili i pytali, pościli i rozeznawali, co Panie Boże od nas chcesz. Takie rozeznawanie wspólnotowe też istnieje, ale wtedy cała grupa osób musi być z takim pytaniem, czy to robić, czy tego nie robić mamy. No i akurat w tym wypadku wyszło tak, że Ignacy z Loyoli i chłopaki, którzy byli na początku z nim, stworzyli zakon jezuitów, bo Duch Boży ich do tego zapraszał. Proces rozeznawania oni prowadzili, że my się zastanawiamy, co Ty, Panie Boże, od nas chcesz. No i potem podjęli decyzję, była ona zatwierdzona przez papieża. Jak rozeznawać indywidualnie, świetne to jest, naprawdę bardzo, bardzo można tak wejść w taką współpracę z Panem Bogiem. Dużo mniej jest wtedy takiego, że robię wszystko na czuję, że jestem jakiś zagubiony w tym świecie duchowym, coś mi wychodzi, coś mi nie wychodzi. Warto to robić, bo to są konkretne zasady, które pomagają mi w funkcjonowaniu. Najlepiej się tego uczyć po prostu na rekolekcjach ignacjańskich. Jak ktoś jeszcze nie był, to zapraszam na fundament, rekolekcje w ciszy. Tam jest to wyjaśnione i tam jest to praktykowane, jak rozeznawać duchowo. Tyle o Ignacy. Dzięki.